Cześć, witajcie w grze Farming Simulator 17. Razem ze mną jest Matt.
Witam wszystkich.
I zajmiemy się testowaniem kopaczki Akpil Bulwa 2.
Na razie w farmingu no name, bo nie ma naklejek.
No tak, bo to jest wersja jeszcze taka przedpremierowa i może jeszcze naklejki dojdą, więc... Ale to jest Akpil Bulwa 2, tak. Jest płaska taka.
Ale bez naklejek i tak fajnie wygląda.
Ale w sklepie jest. W sklepie jest marka.
Mhm.
Cena 12 200, zapotrzebowanie na moc 35 koni. Tu jest niby pojemność 500 litrów, ale ona i tak nie ma zbiornika, przecież ona wysypuje z tyłu, w takie paski układa ziemniaki. No jest przyczepiona do Zetora Majora.
Który bardzo pasuje kolorystycznie.
I wielkościowo, i kolorystycznie pasuje. Innego ciągnika żeśmy nie szukali, więc tutaj ten zestaw fajnie wygląda. No i na tej mapce też jest pole, niewielkie pole, na którym sobie można właśnie zobaczyć, jak ta kopaczka działa, bo w sumie to jest czysta mapka, nic na niej nie graliśmy. Tam już na polu jest, nie, na polu, na farmie jest drugi zestaw, więc nie wiem, czy pojedziemy tamtym zestawem, czy weźmiemy ten na pole, bo tam jest też przyczepa.
Mhm. No jestem. To z farmy można pojechać. Tylko że nie wiem, jak podczepimy przyczepę, bo ładowarka nie ma zaczepu.
Chyba że... Wiesz co? To zrobimy tak, że ja wezmę to na pole, a ty weźmiesz tamten ciągnik z przyczepą.
Mhm, dobra.
No i na razie trzeba będzie zbierać ładowarką te ziemniaki za kopaczką, a później może coś się pomyśli, żeby coś innego spróbować, żeby to nie była ładowarka, żeby to nie był tur, tylko żeby to jakoś inaczej zbierać te ziemniaki. Ja widzę, że tutaj ta droga to też jest równiutka.
No, polna w końcu. To, że jeszcze nie wjechałeś na polną. A nie, wjechałeś.
Już jadę. Jadę z tej strony, tak wiesz. Pod górkę zobaczymy. Od tej strony pole jest kupione, no kupiłem. Właśnie nie wiem, bo ja sobie wcześniej jeszcze też odpaliłem, bo na tym polu trzeba było poczekać, aż urosną te ziemniaki. I dopiero to sobie odpaliłem i tutaj przyjechałem na to pole zobaczyć. Właśnie nie wiem, czy już kupowałem, czy nie. No ale jest kupione. Dobra, więc tak. Na pewno nie ma co się sugerować redlinami, bo to jest FS i to nam może wziąć nawet i 3, jak się wiedzie w dwie. No ale wiedźmy sobie.
Właśnie ja próbowałem właśnie tak na środek wjechać, to brało 3.
Wiedźmy sobie tak.
Jeszcze zobaczymy animację przy tej kopaczce. Po prostu się tutaj rusza taśmociąg.
Wałek się rusza. Tutaj nie ta długa część, ale przy zaczepie.
Wałek?
Kręci w środku. Za kołem.
Tutaj, że niby kręci?
Tu, przy zaczepie. O.
A wiesz co, tutaj też trochę widać, że się coś kręci tu. Też coś widać, nie wiem, czy to będzie widać później, ale też widać, że tutaj ten wałek się obraca w środku. Taki szczegół, no ale jak się przyjrzy, no to jednak widać.
No, też się kręci tam w środku.
To na razie sobie przejadę kawałek, tylko może zmniejszę tempomat, tak do 4. I zobaczymy, jak jest z animacjami z kabiny ze środka, a później ty pojedziesz i zobaczysz, jak to jest.
A, czekaj, bo coś nie kopiesz.
A, wiesz co? Opuścić muszę.
A jeszcze... No i jeszcze będziesz musiał pewnie Ctrl I nacisnąć, żeby to wysypywało.
Faktycznie, no bo trzeba też Ctrl I, żeby wyładowywało od razu, bo jednak to działa tak, że na oryginalnym skrypcie, no teraz tak, na oryginalnym skrypcie z FS-a trzeba włączyć wyładowywanie.
O, i animacja się pokazuje.
Ziemniaki idą na taśmie. Tam też widać, że jakaś animacja ziemi jest, jak się wysypuje. No i kurz. Ogólnie to wygląda.
Dużo trochę za dużo mi się wydaje.
Wiesz co, jak jest sucho i się kopie, to jest dużo kurzu, tylko że tutaj akurat tekstura gleby jest mokra. No ale jak się kopie i jest sucho, to kurzy się jak cholera.
Mhm. No nigdy kopaczką nie kopałem, jak już to widziałem, to tylko było tak już takie deszczowa pogoda bardziej.
No i na razie trzeba zbierać tak te ziemniaki, jak teraz widzicie, no bo nie ma w sumie czym. Jakąś, nie wiem,
Ta ładowarka też taka dziwna.
jakąś łyżką trzeba zbierać, nie wiem, turem, ładowarką, bo na razie ręcznego sposobu nie ma. No ale i tak fajnie, że zaczynają się pojawiać do 17 jakieś polskie mody, polskie maszyny, czy mapki w polskim stylu. Bo na razie to z tym było przez jakiś czas od premiery. W sumie nadal jest tego niewiele, ale zaczyna się coś pojawiać.
No jeszcze taki miesiąc będzie na czym grać.
W sumie do takiej ładowarki jakby takie widły zrobił do ziemniaków, to też by to inaczej wyglądało, bo taką łyżką to trochę dziwnie też wygląda.
No.
Tak jakby łopatą zbierał.
Też trochę zostawiłem.
Ona chyba ma ogólnie maksymalną prędkość roboczą 8 km na godzinę.
No pokazuje 7, no ale to jak pokazuje 7, to jest takie 8 w sumie.
Takie 7,9 można powiedzieć.
Szerokość roboczą, może bym się teraz w środek wjechał, żeby zobaczyć, jak to by tam wyglądało.
Nawet powiem ci, że sporo tych ziemniaków jest.
No ale kurczę, właśnie z tą szerokością roboczą, no to jest już FS i tutaj za wiele się zrobić nie będzie dało akurat pod tym względem. Teraz niby się jedzie tak, jak się powinno jechać. A ile zbiera kopaczka? No zbiera więcej niż powinna. Więc tutaj no, nawet jak się ustawi te indeksy równo od szerokości zbioru, to ona nam może troszeczkę więcej zbierać.
Ale tak samo ma ten kombajn Grim, ten oryginalny.
No to tak jak mówię, to już jest FS, więc tutaj na to nie ma co patrzeć. Bo ta podziałka pola jest, nie wiem, tam co pół metra, czy tam
No coś takiego jest.
co ileś. No i jak już załapie kolejne pół metra, no to leci. No inaczej się nie da. No ale ogólnie jakby jeszcze do tego były jakieś takie ręczne widły do ziemniaków i inne takie tego typu rzeczy, to by to też inaczej wyglądało, bo tak jak teraz ta ładowarka, no to też nie wygląda jak polskie wykopki jak na razie do końca, ale no coś już jest. Jest kopaczka, to już jest dobrze.
Będzie impuls, żeby właśnie zrobić jakieś gable, łopatę do farminga.
No jakieś kable, takie widły, kable czy coś takiego.
Albo jakiś koszyk nawet.
I tak to wygląda po wykopaniu, jest taki rządek ziemniaków. No dobra, to daj teraz ja pozbieram, a ty sobie przejedź jeszcze.
Jadę do końca paska.
Albo ile ci starczy pojemności. <laughs> Może wszystkiego nie zbierzesz. Nie no, jednak się udało.
Dało radę. Jeszcze trochę zostało.
94%. To pojadę to wyładować. Tylko dookoła może pojadę, chociaż modu na ugniatanie nie ma. Tylko że ta ładowarka na takich redlinach to by strasznie skakała, jakby się przejeżdżało.
Mhm.
Jakby była normalna ziemia.
Możliwe, żeby zawisła, bo nisko zawieszona jest. Jak za drugim razem się jedzie, to bierze dwa rządki. Po środku, jak się właśnie oba weźmie.
To może zależy, z której strony się jedzie kopaczką. Może z jednej strony jakoś troszkę szerzej bierze, czy coś.
No ale nie jest źle.
Ale też możliwe, że no po prostu FS i tak łapie, jak łapie tą szerokość roboczą. Na wąskich maszynach to jest bardziej widać, no bo na szerszych to tam pół metra w tą czy w tą, czy tam ileś, to aż takiej różnicy nie robi, a na takich wąskich maszynach to jednak widać tą różnicę nawet i tych 20-30 centymetrów.
Mhm. No bardzo widać.
No, jedna redlina to jest sporo. No teraz już tą trzecią łapię.
A teraz bierze 3.
Albo i nie. <laughs>
No raz łapie, raz nie.
Jak się uda. No ale ogólnie to fajnie wygląda te kopanie tą kopaczką. Już jest jakaś część takiego modu wykopek w sumie.
Nie było trzeba używać specjalnego skryptu.
No to idzie w sumie zrobić taki mod na tym, co już jest, bo ziemniaki się... Już tylko trzeba nacisnąć, żeby się kopaczka opróżniała, nie tam gdzieś usypywało w środku. Ale takie paski się da tworzyć już na oryginalnym skrypcie i gorzej z ręcznym podnoszeniem ziemniaków. Jakimś, nie wiem, koszykiem, widłami czy czymś.
No to do czasu.
Ale to też może się uda zrobić.
Muszę to zrobić.
Co? <laughs> Aha.
Przebieramy ziemniaki.
<laughs> Tutaj wszystkie by poszły na sadzeniaki, bo drobne strasznie. Wyglądają bardziej jak orzeszki ziemne niż jak ziemniaki.
No, tak z daleka.
Więc jeśli chcecie śledzić postępy tej kopaczki, czy innych modów autora tej kopaczki, czyli VN-a, to wkleję link do opisu do jego fanpage'a i tam będziecie mogli wejść na tą stronkę i śledzić. I pewnie jak zostanie ta kopaczka wydana, to tam też znajdziecie link. No pewnie na innych stronach też będzie, więc...
Na pewno będzie jeszcze na jego stronie właśnie. Z modami też.
No, bo VN też tam ma stronę z modami, więc może wkleję zarówno link do strony z modami, jak i do jego fanpage'a, żeby na pewno można było łatwo tą kopaczkę znaleźć.
Pierwsza.
Więc to by było na tyle, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Na razie.